Cześć! Dzisiaj wideo o grubości i szerokości pleców. A dokładniej powiem o takiej jednej zmianie, którą możemy zrobić, tak żeby w niektórych ćwiczeniach wpływać właśnie bardziej na tą grubość albo bardziej na szerokość pleców. No i przede wszystkim powiem tutaj, od czego to zależy, co wpływa nam właśnie na, na tą różnicę, a także powiem, w jakich ćwiczeniach, w jaki sposób możemy tą zmianę wprowadzić, żeby dostosować bardziej trening do naszych potrzeb. Zapraszam. Zacznę w ogóle od tego, o co chodzi z tą grubością i szerokością pleców. Jak na to możemy wpłynąć. Dawniej uważano, że wszystko zależy od mięśnia najszerszego grzbietu i różnie trenując możemy albo sprawiać, że on się będzie pogrubiał, albo poszerzał. No to jest oczywiście nieprawda, bo mięsień ma przyczepy w konkretnych miejscach. Możemy zwiększyć jego masę, nie możemy go poszerzyć w żaden sposób. Ale tutaj tak naprawdę chodzi o zaangażowanie mocniejsze innych mięśni. Nie chodzi o zaangażowanie konkretnego mięśnia, tylko innych mięśni, a konkretnie możemy mocniej wpłynąć na mięsień czworoboczny, to jest tutaj tak, tak, tak zwane kaptury, chociaż on tak naprawdę jest dużo większy, ma kilka części i ciągnie się prawie przez całe nasze plecy. I on właśnie odpowiada za tą tak zwaną grubość naszych pleców, przynajmniej optycznie tak może na, na nas wpłynąć, że te plecy wydają się grubsze. No a drugi mięsień, tutaj najistotniejszy, to jest mięsień najszerszy grzbietu. I tu jeżeli zwiększymy masę tego mięśnia, no to optycznie nasze plecy będą się wydawać szersze. No i to jest praktycznie cała filozofia. I właśnie tak modyfikując pewne ćwiczenia, możemy bardziej wpłynąć na czworoboczny albo na najszerszy grzbietu, czyli bardziej na tą przysłowiową grubość pleców albo bardziej na ich szerokość. No i teraz już warto powiedzieć, co właśnie może wpłynąć, jaka tak, taka niewielka zmiana w technice można wpłynąć na mocniejsze zaangażowanie albo najszerszego grzbietu, albo czworobocznego. Jest to kąt w stawie ramiennym, a właściwie między stawem ramiennym a naszym tułowiem. Jeżeli ten kąt jest większy, czyli prowadzimy łokieć dalej od tułowia, no to mocniej będzie pracować mięsień czworoboczny. Jeżeli ten kąt jest niewielki, maksymalnie będziemy się starać zbliżyć nasze łokcie do tułowia w czasie wykonywania różnych ćwiczeń, no to mocniej będzie zaangażowany zdecydowanie najszerszy grzbietu, a słabiej czworoboczny, czyli wtedy będziemy tak jakby pracować nad tą szerokością pleców, właśnie trenując mocniej mięsień e, najszerszy grzbietu. Tu bym chciał zwrócić jeszcze uwagę na taki jeden niuans, który też nam może nieco pomóc właśnie przy wykonywaniu tych konkretnych ćwiczeń. E, mianowicie jest to praca na łopatce. Żeby mocniej angażować mięsień czworoboczny, czyli pracować nad tą właśnie grubością pleców, no to powinniśmy ściągać mocno łopatki do siebie. A jeżeli chcemy mocniej zaangażować najszerszy grzbietu i pracować nad szerokością pleców, no to powinny łopatki iść w dół. Oczywiście w wielu ćwiczeniach będzie bardzo prawidłowo, jeżeli zarówno ściągniemy łopatki do siebie, jak i opuścimy je nieco w dół, czyli tak zwana retrakcja i depresja, ale jeżeli chcemy konkretnie, mocniej zaangażować któryś z tych mięśni, no to możemy właśnie albo koncentrować się na tym, by łopatki schodziły się maksymalnie do siebie, czyli właśnie w tych ćwiczeniach, gdzie nasze łokcie są prowadzone daleko od tułowia, albo gdy prowadzimy łokieć blisko tułowia, koncentrować się na tym, żeby jeszcze dodatkowo tą łopatkę opuścić w dół. Oczywiście nie zawsze nam się uda to dobrze wyczuć, albo nie zawsze nam się nawet uda tą łopatką zapracować, no ale gdy mamy taką możliwość w niektórych ćwiczeniach, no to robiąc to jeszcze dodatkowo wzmocnimy zaangażowanie jednego z tych dwóch mięśni kosztem drugiego, co właśnie wpłynie lepiej na albo grubość, albo szerokość pleców. No a teraz w jakich ćwiczeniach możemy to wszystko wykorzystać, czyli w których ćwiczeniach będzie miało duże znaczenie to, jaki mamy kąt między naszym ramieniem a tułowiem. Więc tutaj najlepiej to będzie wszystko można zastosować w różnych formach wiosłowania. Zacznijmy sobie od wiosłowania sztangą. To jest sprawa dość prosta. Kiedy złapiemy sztangę szeroko i będziemy się koncentrować na tym, żeby łokcie prowadzić dalej od tułowia, no co mocniej zapracuje mięsień czworoboczny i bardziej możemy wpływać na szerokość pleców. Jeżeli złapiemy sztangę nieco węziej i będziemy w czasie całego ruchu starali się prowadzić łokcie tutaj blisko tułowia, najlepiej by szły przy samych żebrach, no to oczywiście naj-, najmocniej będzie pracował najszerszy grzbietu, więc pracujemy nad szerokością pleców. Kolejne ćwiczenie, wiosłowanie sztangielką. No tutaj jest bardzo podobnie. E, tutaj może nie możemy tego zrobić tak łatwo, bo tu nie będzie szerokości chwytu, tylko musimy skoncentrować się na tym, by prowadzić łokieć dalej od tułowia, żeby zaangażować czworoboczny mocniej. No i prowadźmy łokieć przy samym tułowiu, e, tak żeby porządnie zapracował mięsień najszerszy grzbietu. I jeszcze jedno ćwiczenie, które chciałem tutaj opisać, jest to wiosłowanie na wyciągu. Tutaj mamy różne uchwyty i nam to, to jest dla nas bardzo pomocne. Jeżeli chcemy pracować nad grubością pleców, no to weźmy ten szerszy uchwyt, wtedy automatycznie będziemy praktycznie musieli prowadzić te łokcie daleko od tułowia, no i mocniej zapracuje czworoboczny. Jeżeli weźmiemy ten taki uchwyt, na przykład ten trójkątny, także tutaj ręce będą blisko siebie i automatycznie trudno będzie nam prowadzić łokieć dalej od tułowia. Będzie on praktycznie musiał iść przy samym tułowiu, no to wtedy zapracuje mocniej najszerszy grzbiet. Zostało nam jeszcze tylko podsumowanie i teraz się postaram to wszystko streścić jak najkrócej, w jak najbardziej przystępnej formie. Więc jeżeli chcemy pogrubić plecy, powinniśmy większy nacisk położyć na trening mięśnia czworobocznego, a jeżeli chcemy poszerzyć plecy, mocniej powinniśmy zapracować mięśniem najszerszym grzbietu. Łatwy sposób, żeby to uzyskać, to jest zmiana kąta między ramieniem a naszym tułowiem. Jeżeli ten kąt jest większy, łokieć prowadzimy dalej od tułowia, to mocniej pracuje mięsień czworoboczny, wtedy pogrubiamy plecy, a jeżeli prowadzimy łokieć blisko tułowia, no to mocniej pracuje najszerszy grzbietu, czyli plecy możemy w ten sposób optycznie poszerzyć. Ćwiczenia, gdzie to warto zastosować, no to są różne wiosłowanie, wiosłowanie sztangą, wiosłowanie sztangielką, czy też wiosłowanie na wyciągu. Zwróćmy też jeszcze uwagę na pracę na łopatce. Jeżeli mocno ściągamy łopatki do siebie, mocniej angażujemy mięsień czworoboczny, a jeżeli staramy się nieco opuścić w dół, no to mocniej pracuje na mięśniu najszerszym grzbietu.
No i myślę, że tyle. Mam nadzieję, że udało mi się tutaj sprawnie to podsumować. E, teraz pozostaje mi tylko podziękować Ci za poświęcony czas, za obejrzenie tego wideo. Jeżeli uważasz, że jest ono przydatne albo że może pomóc tutaj większej liczbie osób, które chcą porządnie trenować, no to będę Ci wdzięczny za udostępnienie, za kciuk w górę. To oczywiście zwiększa bardzo zasięgi i pomoże mi w przyszłości. Jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj proszę. Będę tutaj wrzucał przynajmniej raz w tygodniu nowe filmy, w których też się postaram Ci jak najbardziej pomóc, żeby treningi po prostu zoptymalizować. I co? Dzięki jeszcze raz za dzisiaj i do usłyszenia wkrótce.